Dzień dobry widzowie. Przepraszam, że nie było filmu, ale nie mogłem <laughs> robić filmów. Nie było mnie wtedy. I będziemy robić e, klacza. Mo- nie zachęcam oczywiście do subskrybowania, ale proszę, zostaw suba. No i to najpierw będzie klacz z slime. Najpierw budujemy jakąś kratkę około, żeby zginąć. Będziemy skakać. Żeby na pewno zrobimy trochę klaczy. Hmm. Musimy postawić łóżko. No, oczywiście zielony, bo to jest moim zdaniem najlepszy kolor. Żeby będziemy się respić, żeby nie spaść. Będzie tu pole do skakania. Musimy skrzynkę postawić, żeby były przedmioty. Albo nie, nie będziemy postawiać skrzynki. Po prostu robię to rzeczy z game moda. Musimy wziąć wiadro najpierw z wodą. Co to jest? Nie wiem. Możemy zobaczyć, co to jest w ogóle. Bo nigdy nie, nie wiedziałem, nie wiem, co to w ogóle Jest. Nawet nie wiedziałem. Zobaczę, co to... To jest patyk w ogóle. Nie wiem. To jakieś są... To bariera jest. To jest patyk ops... Nie wiem. Nowe te rzeczy. Dawno nie grałem w Minecrafta. Ale zrobimy teraz sobie e, wiadro wody. Weźmiemy. Wiadro wody. Gdzie może być? Na pewno będzie na kielowie. Wiadro wody. Z pompąta. Za pierwszym razem się nie udało. Teraz drugi raz spróbujemy. Najpierw zrobię ten to wiaderko lawy. Żeby nie brać kolejnego. To jak przeżyję, to będę po prostu skakał. Dziś próbuję tak zrobić tych trochę klaczy. Zginął w lawy. Teraz kolejny będzie slime. Albo nie. Nie będzie slime, może perła. Spróbuję perłę zrobić. Dawno tego nie robiłam. Jest ciężkie trochę. Jeszcze odpowiednio rzucić tą perełkę w momencie. Dobra, chyba już wiem jak. To trzeba w dobrym momencie to rzucić perłę. Jak się rzuci to w momencie, to można e, przeżyć. Dobra, udało się.
Kolejny będzie to slajmik. Slajmik, pamiętam gdzie. Teraz skoczymy szlamem. Szlam jest łatwy. Wydaje się łatwy, ale taki nie jest. Jak ja go czasami robiłem za pierwszym razem. A, nieważne. Zapomniałem zmienić na przetrwanie. Nie wiem, czy to da się zrobić, bo może został usunięty. Dawno w Minecraft nie grałem. Kurczę, nie zrobię to. Dobra, da się. Zrobione. No. Teraz będzie taki trochę trudny. Chyba tym się da zrobić. Miodem. Nie wiem, próbowałem jeden raz. To było... Ty, nie, to było dziesięć miesięcy temu. Nie wiem, czy się da. Mi się, zostawmy to później, teraz zróbmy z pańczyną. Pańczyną, a z pańczyną da się, albo tymi e, takimi w tym, z netheru. Takie, o tam gdzie są endermany. Jak to się nazywa? To takie coś i tym się da sklaczować. Ogólnie widzowie. Dziś tak film będzie w jakiś film będzie około dwudziestu minut. Gdzie to jest? Nie wiem. Zobaczmy to po prostu teraz. Nie wiem. Nie wiem, gdzie to jest, widzowie.
To zrobię. No to jest mikstura niewidzialności. Powolne padanie. Gdzie jest powolne? Potrzebuję powolne padanie rzucanej. Powolne opadanie. Gdzie jest powolne padanie, ale w tej rzucanej? To jest po... mikstura powolne padanie. To jest to, potrzebuję tego. To wezmę głowę creepera. Sobie założę nawet. Dobra. Creeper miał chronił. Tak to nie działa. Ale weźmy co miałem? Mikstura powolne opadanie. Mikstura powolne opadanie. Gdzie to jest? Nie wiem, ale będę wiedział, gdzie tutaj. Nie wiem, gdzie jest naprawdę powolne opadanie. Spróbujmy to zrobić. Udało się, ale nie dodało tego efektu. Dobra. Udało się. Udało się. Zrobiono. Jeszcze. Teraz musimy, to będzie klacz bardzo trudny, łódka. Dla mnie on jest prawie niewykonalny. Dwa razy mi się go udało zrobić. On jest bardzo trudny. To jest takie ze siodełkiem, ale nie jestem Dreamem. Dobra.
Dobra. Nie wiem, to się tylko robi. Czekaj, czym się stawia? Tym się stawia łódkę. Dobra. To już chyba to wiem już. To jest właśnie te trudne postawienie łódki. Kurczę, jedno spadło. Mam parę tego troszkę prób, jak się nie uda. A teraz powiem tak wam, że tego nie umiem tego zrobić, ale zrobię. Też jest bardzo trudny z elytrą. Potrzebuję takie trzy fajerwerki i muszę tak zrobić. Właśnie chodziło o to, żeby pozbierać tej. Dobra. Ja sobie po prostu teraz, nie wiem, polatam na elytrze trochę i niedługo po prostu y, zginę i teraz będzie, będzie pomyślę, nad czym będzie kolejny odcinek. I też będę rozmawiał do was. Czy mam elytrę? Jest elytra. Teraz lecimy. Nie wiem nawet gdzie. Na pewno kolejny film będzie też o Minecrafcie. To jest kolejna ogólnie wioska. Polecę do kowala. Prawie zdadałem. Wiaderko szybkie zrobione. Ciekawe, co tu będzie w kowalu. Mieczyk się przyda. Więc możemy włączyć potworki. No, łatwy. Na pewno to sobie polatam. Sobie polecę do mojej starej wioski. Będę dalej robił klacze.
Zrobiłem! Jest! Ciekawe, jak będzie się leciało. O. O. Czym się by się dało z łódki? Nie pamiętam nawet. A, wiem, można łódkę łatwo zepsuć. Tak. Nie pamiętam, jak się łatwo z łódki by się dało. To będzie koniec odcinka. Nara, widzowie.